Patronem kanału jest dystrybutor produktów A G D czeskiej marki E T A. Firma od ponad osiemdziesięciu lat produkuje stylowe i praktyczne A G D do kuchni. Między innymi frytkownice beztłuszczowe, dzięki którym przygotujecie pyszne dania obiadowe i desery w zdrowszej wersji. Produkty marki E T A są dostępne w większości polskich sieci handlowych. Kupując A G D E T A przez poniższy link znajdujący się w opisie odcinka, wspieracie działanie kanału, gdyż od każdego zakupu otrzymujemy prowizję od marki E T A. Proszę pamiętać o kodzie rabatowym, jest pod filmem. Człowiek czasami traci głowę, a świnia uszy. We wrześni stojąca przed przedszkolem świnka Basia straciła swoje o piątej nad ranem, kiedy przychodziła grupa chłopaków. Jako że nagranie sprawców trafiło do sieci, uszy szybko wróciły na miejsce, a świnka Basia mogła dalej czarować swoich uroczych podopiecznych. W Szczecinie dziewiętnastolatek nie zdążył do końca wyhamować na hulajnodze elektrycznej i zderzył się z tramwajem. Chłopak wyszedł całą sytuacji w głównej mierze dzięki motorniczemu, który w porę wyhamował. W wyniku kolizji bardziej ucierpiał tramwaj. Koszt naprawy zderzaka i przedniej szyby wyniósł dziesięć tysięcy złotych. Dziewiętnastolatek otrzymał mandat w wysokości ponad stu złotych. W Woli Filipowskiej w powiecie krakowskim kierowca busa zbaraniał. Kiedy szlabany się podniosły, wjechał na torowisko, ale te ponownie częściowo opadły. Mimo że był jeden podniesiony, kierowca się nie ruszył. Potem usiłował ustawić busa wzdłuż torów, ale nie zdążył. Pociąg uderzył w niego z całym impetem, ale szczęśliwie kierowca nie odniósł żadnych obrażeń. Policja z Oławy otrzymała zgłoszenie o kradzieży auta sprzed galerii handlowej. Po sprawdzeniu monitoringu okazało się, że sprawca mający na sobie maskę i doklejone brwi i rzęsy przejechał z pięćdziesięciosiedmioletnim właścicielem auta. Obu zatrzymano, a właścicielowi grozi do ośmiu lat więzienia. Pewien mieszkaniec zgłosił, że w Janczewicach prędkość przekraczać kierowcy lubią. Wysłany patrol niedługo czekał na pierwszego pirata drogowego. sześćdziesięcioczteroletni kierowca jechał o dwadzieścia dwa kilometry na godzinę za szybko i okazało się, że to on był tym zgłaszającym. sześćdziesięcioczterolatek tym sposobem sam sobie wystawił mandat na trzysta złotych i sam sobie dał pięć punktów karnych. Głośny huk, rozbite auto, trzydziestopięciolatek i dwa promile. W Leokadiowie pod Puławami kierowca wjechał Seatem w ogrodzenia, potem Poprosił nienapotkanego człowieka o pomoc w schowaniu samochodu w stodole. Trzydziestopięciolatek nie wiedział, że przypadkowo napotkany człowiek był policjantem po służbie. Do Kołobrzegu na festiwal muzyki elektronicznej przyjechał czterdziestoletni policjant. Chciał się zabawić, więc wziął ze sobą mefedron i ecstasy. Po czternastu latach służby policjant został zawieszony i groziło mu zwolnienie. W Mikołowie pojawił się Denis Rozrabiaka. Sześciolatek wymknął się z domu, kiedy wszyscy spali o czwartej trzydzieści nad ranem. No i postanowił się bawić na przejeździe kolejowym. Policjanci uratowali chłopaka przed nadjeżdżającym pociągiem. Policja w Wałczu zatrzymała do kontroli czterdziestosiedmiolatka. Z badania wyszło, że był nietrzeźwy. Kierowca tłumaczył się starą historyjką, która pamięta jeszcze czasy starożytne, bo on wcześniej, dzień wcześniej zjadł bardzo dużo jabłek. A na trasie S dwa fruwały rowery. Przy prędkości stu kilometrów na godzinę z dachu auta oderwał się bagażnik rowerowy, a na jezdnię spadły cztery i rozsypały się. Kierowca uniknął mandatu, bo prawdopodobnie sam sprzątnął resztki z trasy. Kłótnie małżeńskie miewają różne finały. Niedaleko Zielonej Góry małżeństwo się pokłóciło w czasie jazdy samochodem. W pewnym momencie mężczyzna nie wytrzymał i zaciągnął hamulec ręczny. Kobieta straciła panowanie nad kierownicą, a auto dachowało. Przeglądając przepisy, policja zakwalifikowała czyn jako kolizję. Po drodze ekspresowej S trzy na Dolnym Śląsku jechała sobie trzydziestoletnia rowerzystka. Tłumaczyła, że tak poprowadziła ją nawigacja i że jechała do koleżanki. Kobieta była zaskoczona tym, że ją zatrzymano. Nie miała prawa jazdy i nie znała przepisów. W Gubinie autem kierowała raczej zdezorientowana siedemdziesięciotrzyletnia kobieta. Policja panią zatrzymała, żeby zobaczyć, czy wszystko w porządku. No i nie było w porządku, bo miała prawie sześć promili. Nad Zalewem Zemborzyckim pewna trzydziestodziewięcioletnia kobieta wpadła na wyśmienity pomysł i poszła popływać, tylko że popływać w sukience. Oczywiście zupełnym zbiegiem okoliczności była pod wpływem alkoholu. Szczęśliwie w pobliżu był wodny patrol policji. W Sewilli, w Hiszpanii, pięćdziesięciolatek podpalił kawiarnię, bo nie dali mu majonezu do kanapki, a trzy razy prosił. Obsługa bezskutecznie mu tłumaczyła, że nie mają kuchni, serwują tylko wcześniej przygotowane produkty i że nie mają majonezu. Wściekły mężczyzna udał się więc na stację benzynową, wrócił, rozlał benzynę i lokal podpalił. Straty oszacowano na dziewięć tysięcy euro. Pewna kobieta, będąc na L cztery, zaniosła mężowi obiad do pracy dwieście metrów od domu i po wspólnym zjedzeniu wracała do domu. ZUS zażądał od niej zwrotu zasiłku sześćdziesiąt tysięcy złotych. Jej adwokat podał, że chorując pracownik ma prawo do aktywności pod warunkiem, że nie przeszkadza to w leczeniu. Sąd uchylił decyzję ZUS, a adwokat okrzyknął sprawę najbardziej absurdalną wygraną w karierze.
Pewien przewodnik tatrzański obwoził arabskich turystów kładem po terenie chronionym. Dostał mandat pięćset złotych, ale coś mi mówi, że za wycieczkę Arabowie mogli zapłacić mu więcej. W czterech województwach policja przeprowadziła naloty dywanowe. Zabezpieczono sto dziewięć podrobionych luksusowych dywanów, gdzie jeden wart jest ponad sześćdziesiąt cztery tysiące złotych. sześćdziesięciodwuletniej właścicielce hurtowni grożą dwa lata, a mogła zarobić prawie siedem milionów złotych. Na Opolszczyźnie to można się pokłócić o wszystko. O jeżyny w powiecie strzeleckim pokłócili się sześćdziesięciodziewięciolatka i dwudziestolatek. Sąsiadka myślała, że sąsiad podkrada jej jeżyny, straciła nad sobą panowanie i chciała rzucić w niego swoimi jeżynami. Dwudziestolatek nerwowo rozpylił w kierunku sąsiadki gaz pieprzowy. O tym, jak to dobrze mieć sąsiada, świadczy również przypadek pięćdziesięciodziewięciolatka w Radzymiu Podlaskim, który wdał się w sprzeczkę z trzydziestosześcioletnim sąsiadem o miejsce parkingowe. Sytuacja eskalowała, pięćdziesięciodziewięciolatek sięgnął po wiatrówkę, groził, a teraz jemu grożą trzy lata. Latem nie ma to jak przejażdżka motorowerem za miastem. czterdziestoczterolatek w Tykocinie jechał z pasażerem, który nie miał kasku. Nie zatrzymali się do kontroli, więc rozpoczął się pościg. Najpierw radiowozem, potem biegiem przez łąkę. czterdziestoczterolatek miał dwa promile, jego kolega pół, a policja ich zatrzymała akurat kiedy wracali ze sklepu. Pani Anna, kierowca autobusu z siedemnastoletnim doświadczeniem, od sześciu lat jeździła z pluszowym jamnikiem. Zarząd Transportu Miejskiego dopiero w sierpniu postanowił nałożyć karę na przewoźnika w wysokości siedmiuset dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych, a tę kwotę potrącono pani Annie z pensji. Wszystko dlatego, że zdaniem zarządu pluszowy jamnik działał na szkodę estetyki. No i tak to jest. Na wakacjach człowiek chce wypocząć, a bywa, że jest jeszcze bardziej zmęczony. W Łebie, w restauracji, zasnął turysta w toalecie. Kiedy się obudził, restauracja była już zamknięta. Wołał, krzyczał i tupał do czasu, kiedy nie przyjechał właściciel, żeby go wypuścić. Na terenie Warki działo się, a działo. Najpierw pojawiło się zgłoszenie o wybitej szybie na stacji P K P. Potem wybito szyby w sklepie odzieżowym, a potem w drogerii. Policjanci ruszyli na miasto, a tam, z cegłą w ręku, siedemdziesięciopięciolatek. Przyznał się do wybicia szyb, a tłumaczył się, że był sfrustrowany, bo wysiadł z pociągu na niewłaściwej stacji. Za nietypowy sposób rozładowywania napięcia mężczyźnie groziło pięć lat. W miejscowości Zielona Łąka pod Pleszewem piętnastolatek jadący na hulajnodze na widok policji nagle przyspieszył. Próbował uciec, ale policja była szybsza. Okazało się, że przy młodzieńcu znaleziono narkotyki.
W Warszawie skradziono włosy. Włamywacz dostał się do firmy specjalizującej się w sprzedaży naturalnych włosów po wpół do drugiej nad ranem. W mniej niż cztery minuty zapakował do dwóch toreb ponad czterdzieści kilogramów włosów wartości osiemset tysięcy złotych. czterdziestodziewięciolatka z Lęborka, chcąc nie chcąc, znalazła w łebie na parapecie za doniczką klucz do mieszkania, które następnie ogołociła z pieniędzy. Zniknęło trzy tysiące złotych, kobieta również zniknęła, ale nie wzięła pod uwagę, że domofon miał kamerę. Może trafić do więzienia na kilka ładnych lat. W Lubinie policja zatrzymała trzydziestotrzylatkę i trzydziestopięciolatka, którzy postanowili szybko zarobić. Włamali się do samochodu stojącego na parkingu i zadzwonili po lawetę. Kierowcy powiedzieli, że chcą wywieźć auto na złom, bo mają go już serdecznie dosyć. A że kierowca lawety nie był kretynem, parze teraz grozi dziesięć lat więzienia. Nad Jeziorem Bialskim w Parczewie w pewnej restauracji gościom serwowano dania na ręcznie malowanej włoskiej ceramice. Pewnemu czterdziestopięcioletniemu gościowi tak bardzo smakował posiłek, że postanowił zabrać ze sobą talerze. Te jednak zwrócił, a na pocieszenie dostał mandat pięćset złotych. Policja w Czeladzi zatrzymała trzydziestosiedmioletniego bytomianina, który kradł przewody trakcji tramwajowej. W jego samochodzie, mimo braku prawa jazdy, zabezpieczono ponad sto sześćdziesiąt metrów przewodów. Doprowadził do strat w wysokości siedmiuset pięćdziesięciu tysięcy złotych. No i grozi mu pięć lat. W Piotrkowie Trybunalskim zamaskowani złodzieje rozpylili gaz w drogerii, po czym nakradli perfum za prawie trzydzieści tysięcy złotych. Po obejrzeniu nagrań policja podejrzewała, że za tym stoi i odwiedzili dwudziestodwulatka. Ten, choć twierdził, że nic nie wiedział o napadzie, to zapomniał z samochodu usunąć ubrania z rozboju czy chociażby skradzione perfumy. Pozostali sprawcy szybko się znaleźli, mieli po szesnaście siedemnaście lat. A szesnastolatka w Lublinie myła okna, kiedy jej podejrzenia wzbudził mężczyzna kręcący się pod nieczynnym kioskiem ruchu. Kiedy go zaczęła nagrywać, ten szybko włamał się do środka, czy raczej wgramolił do środka i ukradł trochę papierosów i tabletek od bólu głowy. Jak się okazało, że też coś z pobliskiej drogerii coś ukradł, no to już było wiadomo, że dwudziestodwulatkowi grozi dziesięć lat więzienia. Trzeciego sierpnia około czwartej nad ranem na deptaku spacerowym przy ulicy Wyszyńskiego w Policach doszło do zabójstwa. Policja poszukuje dwudziestotrzyletniego Mateusza G. oraz dwudziestotrzyletniego Dawida Esz. Policja prosi o kontakt, jeśli ktoś wie, gdzie są.
Na autostradzie A cztery niedaleko Wrocławia motocyklista jechał na jednym kole i to bardzo blisko innych samochodów. Policja chciałaby mu wytłumaczyć, jak skrajnie niebezpieczna jest taka jazda. Na miejskiej plaży w Olsztynie nieznany mężczyzna strzelał z wiatrówki. Zniszczeniu uległa infrastruktura plażowa. Po nagraniu można wnioskować, że przynajmniej cztery osoby mogą go rozpoznać. W Mławie przy ulicy Torfa Załęskiego na osiedlowym parkingu nieznany sprawca zarysował karoserię samochodu, po czym przeskoczył bramę i uciekł. Policja prosi o kontakt. Policja w Kaliszu poszukiwała mężczyzny, który ukradł figurę szachową z plenerowej szachownicy zlokalizowanej w kaliskim Parku Przyjaźni. Kiedy policja go złapie, dla przestępcy będzie to szachmat. Szczecińska policja opublikowała wizerunek mężczyzny, który podając się za pracownika banku przekonał kobietę do przelania swoich pieniędzy na inne konto. Mężczyzna potem wypłacił pieniądze w Bytomiu. Jeśli ktoś rozpoznaje mężczyznę, proszony jest o kontakt. Na lotnisku w Lizbonie u czterdziestopięcioletniej kobiety znaleziono w bagażu milion dawek heroiny. Policja podała, że zostały starannie ukryte. No na tyle starannie, że je od razu znaleźli. Były prezydent Brazylii Bolsonaro trafił do aresztu domowego, gdzie ma czekać na proces w sprawie zamachu stanu, który podobno planował. W historię o zamachu stanu nie wierzy Biały Dom. Prezydent bronił swojego politycznego sprzymierzeńca, określając sytuację jako polowanie na czarownicę. Afrykańskie kartele znalazły nowy towar do przemytu – ziarna kakao. Proceder rozwinął się głównie w Ghanie i na Wybrzeżu Kości Słoniowej. Odkąd ceny kakao w ostatnich miesiącach podskoczyły do ponad dziesięć tysięcy dolarów za tonę. siedemdziesięciotrzyletni Alvaro Uribe, były prezydent Kolumbii, został skazany na dwanaście lat aresztu domowego. Sąd po trzynastu latach rozpatrywania sprawy uznał go winnym oszustw procesowych i przekupywania świadków. Uribe zarzuca prokuraturze zemstę polityczną, a wtórował mu szef amerykańskiej dyplomacji Marco Rubio stanął w jego obronie. Pewna siłownia w Chinach naciągnęła jednego mężczyznę na ponad sto dwadzieścia tysięcy dolarów. Wmówili mu, że może wykupić członkostwa i indywidualne treningi, by potem je odsprzedać z podwójnym zyskiem. Dał się skusić, wykupił tysiąc dwieście treningów indywidualnych i trzysta rocznych członkostw. Naciągacze zapadli się pod ziemię, ale problem mężczyzny polegał na tym, że podpisał z nimi szereg umów, których w ogóle nie przeczytał.
W umowach pisało jak byk, że zakupy są nierefundowane i nie wolno ich odsprzedawać. W stanie New Jersey w U S A pewien klient chował urazę przez cztery lata. Sprzedano mu wtedy kanapkę z bakłażanem, po której dostał alergii. W odwecie czekał cztery lata, żeby właścicieli knajpki zaatakować nożem. A niedaleko Los Angeles złodzieje wykradli ze sklepu dziesiątki kartonów z laleczkami Labubu. Wartość towaru wyceniono na siedem tysięcy dolarów. Waszyngton podwoił nagrodę do pięćdziesięciu milionów dolarów za informacje, które mogłyby doprowadzić do aresztowania przywódcy Wenezueli Nicolasa Maduro. Amerykanie skonfiskowali trzydzieści ton kokainy powiązanej z Maduro, z czego siedem ton miało związek z nim samym. dwadzieścia pięć lat więzienia tyle groziło południowo-koreańskiemu biznesmenowi Do Kwon, który został oskarżony o wywołanie kryzysu na rynku kryptowalut. Za sprawą jego działań inwestorzy stracili ponad czterdzieści miliardów dolarów. W nowojorskim sądzie przyznał się do dwóch zarzutów oszustwa. Martin Vizcarra, były prezydent Peru, został aresztowany na pięć miesięcy. Został oskarżony o przyjmowanie łapówek. Ale to podobno normalna ścieżka kariery prezydentów w Ameryce Południowej, a w szczególności w Peru, bo jest piątym już z kolei, który trafił do więzienia. Szok i niedowierzanie we Włoszech. Włoska grupa na Facebooku Mia Moglie, czyli moja żona, zrzeszająca ponad trzydzieści tysięcy członków, od siedmiu lat publikowała intymne zdjęcia swoich żon, partnerek, sióstr i znajomych. Trafiły tam setki tysięcy zdjęć, często aktów seksualnych zrobionych bez czyjejkolwiek zgody. Skala była gigantyczna, że kiedy sprawa wyszła na jaw, policja w ciągu kilku godzin otrzymała ponad tysiąc zgłoszeń. Za rozpowszechnianie takiego typu obrazów we Włoszech grozi do sześciu lat więzienia. Niedaleko Koszyc na Słowacji policja postanowiła zatrzymać do rutynowej kontroli Skodę. A tu niespodzianka, w środku aż osiemnaście osób. Samochód przeznaczony dla pięciu osób mknął w najlepsze, będąc dosłownie wypakowany po brzegi. Wisienką na torcie było to, że kierowca nie miał prawa jazdy. W Karolewie w Kujawsko-Pomorskim dwudziestojednolatek postanowił wyprzedzać, kiedy trzydziestopięciolatek przed nim zaczął wyprzedzać. W trakcie uderzył w bok pojazdu, następnie zjechał na lewe pobocze i dachował. Koncepcja korytarza życia najwyraźniej nie jest jasna dla wszystkich. Strażacy ochotnicy z Zagrodna opublikowali nagranie, gdzie widać, jak kierowcy stojący w długim korku po wypadku motocyklisty na autostradzie A cztery zawracali i jechali pod prąd.
W Łodzi przez szyberdach jednego z samochodów wyjrzała kobieta i tak jechała z rozłożonymi rękoma. To, co zrobiła, kodeks określa mianem nieobyczajnego wybryku. Za to grozi tysiąc pięćset złotych grzywny. piętnaście osób w busie jeszcze ujdzie, ale w pick-upie już nie bardzo. Policjanci ze Skwierzyny w Lubuskim zatrzymali samochód osobowy, którym podróżowało piętnaście osób. dziewięć w części ładunkowej. pięćdziesięcioletni kierowca dostał czternaście punktów i dwa tysiące siedemset złotych mandatu. W Chechle pierwszym pod Pabianicami czterdziestodwulatka wjechała na przejazd kolejowy. Oczywiście na czerwonym świetle, kiedy zamykały się rogatki. Jej siedemnastoletnia córka podniosła szlaban i mama wyjechała, zanim pociąg nadjechał. Mama otrzymała mimo wszystko dwa tysiące złotych mandatu i piętnaście punktów karnych. Autostrady niemieckie słyną z tego, że można pruć po nich ile wlezie, ale tylko na siedemdziesięciu procentach. Kierowca, którego danych nie podano, na A dwa niedaleko Magdeburga przekroczył prędkość o ponad dwieście kilometrów na godzinę. Jechał trzysta dwadzieścia jeden. Odebrano mu prawo jazdy na trzy miesiące i dostał dziewięćset euro grzywny. W Mielcu po dwudziestej trzeciej policja ruszyła w pościg za kierowcą Seata. Ten nagle stracił panowanie nad kierownicą i uderzył w sklep. Ku zaskoczeniu policjantów za kółkiem siedział czternastolatek, który ukradł z domu kluczyki i postanowił się przejechać. trzy tysiące złotych i dziesięć punktów karnych kosztowało kierowcę w Kołobrzegu driftowanie na rondzie. Na nagraniu widać, jak Mercedes wjeżdża na rondo, po czym wpada w kontrolowany poślizg na zewnętrznym pasie. Na nagraniu widać B M W, które wyprzedzało inne auta, jadąc po chodniku. Policja ustaliła właścicielkę auta i spytali się jej, co to za mężczyzna jechał autem. Kobieta nie chciała zdradzić, kto prowadził, więc dostała mandat w wysokości dwóch tysięcy złotych. Okazało się, że za kółkiem był jej czterdziestopięcioletni partner, który ma sądowy zakaz prowadzenia. No i teraz grozi mu pięć lat. Większość z nas, chcąc naprawić wrak swojego auta, zawołałaby lawetę i przewiozło auto do mechanika. Ale nie siedemdziesięciosześciolatek w Lędzinach, który po drodze krajowej numer czterdzieści sześć jechał swoim zdezelowanym autem cztery kilometry na godzinę. Za kierowanie autem niedopuszczonym do ruchu dostał trzy punkty i cztery i pół tysiąca złotych mandatu. Z kolei w Zielonej Górze pojawił się pirat drogowy. trzydziestodwuletni kierowca Forda jechał po chodniku. Jechał na czerwonym, pod prąd i w końcu policja zlokalizowała auto, ale na stacji benzynowej. No i kierowcy nie było, bo kąpał się w pobliskiej fontannie. Kiedy został zatrzymany, był dość agresywny. A to wszystko dlatego, że był pod wpływem morfiny.
W Ostrowie Wielkopolskim doszło do obywatelskiego zatrzymania. Świadkowie zobaczyli, jak pijana trzydziestopięciolatka wsiadła za kółko, chcąc pojechać z kilkumiesięcznym dzieckiem. Próbowała uciec, ale zjawiła się policja. No i miała dwa promile. Trzydziestojednoletnia mama z Krakowa przyjechała do Sopotu z mężem i trójką dzieci. Wraz z mężem sobie wypili. Kobieta miała dwa i pół promila. Służby zostały zaalarmowane o pijanej parze, kiedy mamie z rąk wypadło trzymiesięczne niemowlę. Pewna zaniepokojona dwudziestotrzylatka zadzwoniła na policję i powiadomiła, że jedna mama po pijanemu opiekowała się dziećmi. Interwencja wykazała, że mama była trzeźwa, więc zwrócono się do zgłaszającej. No i się okazało, że sama miała dwa promile i zajmowała się swoimi kilkuletnimi dziećmi. Psychodietobogini, osoba równie skomplikowana jak jej pseudonim. Było o niej głośno, bo wzięła udział w wiralowym trendzie, kucając na jednej nodze trzymała półtoraroczne dziecko. Psychoidiotobogini, czy jakoś tak, cieszyła się z rozgłosu, ignorując kompletnie aspekt bezpieczeństwa swojej córki. Trzydziestoośmiolatka w Jabłonnej wiozła autem dwójkę swoich dzieci w wieku czterech i dwunastu lat, mimo że kilka miesięcy wcześniej straciła uprawnienia, mimo że była pod wpływem alkoholu. Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego zatrzymała szpiega działającego na terenie naszego kraju. Obywatel jednego z państw azjatyckich powstałych po upadku Związku Sowieckiego to kadrowy oficer wywiadu wojskowego i go aresztowano na trzy miesiące. W dwóch miejscach na terenie województwa łódzkiego policja zlikwidowała linię do produkcji papierosów. Zabezpieczono sześć ton nielegalnego tytoniu, którego wartość wyceniono na prawie pięć milionów złotych. Do aresztu trafiły trzy osoby. W gminie Sławno w jednym z budynków gospodarczych policja natrafiła na profesjonalną plantację marihuany i nie tylko. Przejęto osiemdziesiąt kilogramów marihuany, trzysta krzewów, no i ponad kilogram kokainy. Dwóm mężczyznom grozi dziesięć lat. Od krojenia cebuli niejednemu zakręciła się łza w oku. Białoruski kierowca przewożący cebulę rozpłakał się, kiedy zatrzymali go funkcjonariusze celno-skarbowi. W cebuli bowiem ukrył ponad dziewięćdziesiąt jeden tysięcy paczek nielegalnych papierosów. Za przemyt grozi mu do dziesięciu lat. Centralne Biuro Śledcze zlikwidowało dwie linie produkujące nielegalne papierosy. Zabezpieczono prawie trzydzieści milionów sztuk i dziesięć ton tytoniu. Skarb Państwa stracił ponad siedemdziesiąt milionów złotych. Zatrzymano dwanaście osób. W powiecie ostrołęckim policja zatrzymała trzydziestopięcioletniego bimbrownika. Zabezpieczono tysiąc trzysta litrów zacieru, ponad sto pięćdziesiąt litrów wysokiej klasy księżycówki, sprzęt i setki pustych butelek. Straty Skarbu Państwa wyniosły ponad pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Komenda Stołeczna Policji aresztowała dwadzieścia dwie osoby, które wprowadzały do obrotu znaczne ilości narkotyków. Ponadto trzy osoby odpowiedzą za działania w zorganizowanej grupie przestępczej i wytworzenie blisko półtorej tony klefedronu. W Piekarach Śląskich rozbito gang śmieciowy, który pozakładał firmy utylizacyjne czy fikcyjne spółki i przez kilka lat zakupywali odpady na prywatnych działkach. Tym sposobem zdeponowano kilkaset tysięcy ton odpadów, a gang wzbogacił się o setki milionów złotych. dwadzieścia jeden osób zatrzymano, grozi im do piętnastu lat więzienia. Policjanci z Opolskiego rozbili gang nielegalnie sprzedający silne leki. Zatrzymano jedenaście osób, kierującemu grupą przestępczą grozi piętnaście lat. Reszcie za współudział i pranie pieniędzy grozi dziesięć lat. Centralne Biuro Śledcze rozbiło siatkę grup przestępczych trudniącą się międzynarodowym handlem narkotykami. Działania koordynowano we współpracy między innymi z Europolem. sto siedemdziesiąt osób ma zarzuty. Tymczasowo aresztowano ponad sto dziesięć. Zabezpieczono sześćset kilogramów marihuany, sto osiemdziesiąt kilogramów haszyszu, czterdzieści kilogramów siarczanu amfetaminy. Czarnorynkowa wartość narkotyków to ponad miliard złotych. Statek mający wypłynąć rano z portu w Gdańsku do Bremerhaven musiał wypłynąć wieczorem, bo jego kapitan popłynął. Statek pod banderą liberyjską miał się czekać w porcie na nowego kapitana, bo stary narodowości ukraińskiej miał dwa i pół promila. W Pułtusku pewien pijany mężczyzna podjechał do sklepu, dokonał zakupu, a następnie wracając do auta zauważył, że jest obserwowany, więc usiadł na tylnym siedzeniu. No i tak go zastała policja. Miał dwa promile. Na obwodnicy Trójmiasta czterdziestopięcioletni kierowca ciężarówki stał długo w korku. Tak długo, że jego dwa promile w organizmie spowodowały, że zasnął. Ciężarówkę trzeba było odholować, a kierowcy grożą trzy lata. W Białogardzie pięćdziesięciosześciolatka z dwoma promilami zjechała z drogi, uderzyła w znak drogowy, a następnie trafiła w ogrodzenie sądu rejonowego. Grozi jej do trzech lat więzienia. Oby tylko sprawą się nie zajął właśnie ten sąd rejonowy. W Puławach trzydziestotrzylatek rzucił się w oczy swoim nietypowym stylem jazdy. Z kebabem w ręku, nocą, bez świateł i slalomem. Do tego miał ponad dwa promile. Grozi mu konfiskata pojazdu i wysoka grzywna. W Piasecznej na kontrolę drogową trafił czterdziestojednoletni obywatel Ukrainy. Policji trafił się delikwent z trzema promilami, choć ten był zdania, że niczego złego tak naprawdę nie zrobił. W Białym Dunajcu czterdziestotrzylatek z zakazem prowadzenia i czterema promilami w krwiobiegu doprowadził do kolizji. Policja trafiła do miejscowości Głuszyna, gdzie pięćdziesięciopięcioletni mieszkaniec, mając dwa i pół promila, Pojechał ciągnikiem mimo braku prawa jazdy, ubezpieczenia i skądinąd potrzebnych opon. Miał też zakaz prowadzenia. Pod prąd okazuje się, że nie tylko Polacy jeżdżą po autostradach. Pod prąd rzeką Drawa płynął czterdziestoletni kajakarz. Z policją nie potrafił logicznie porozmawiać, nie potrafił o własnych siłach wyjść z kajaka, a w kajaku miał otwartą butelkę wódki. Miał za to trzy promile. Półtora promila wystarczyło trzydziestojednoletniemu kierowcy Mercedesa w Lublinie, żeby wjechać pod prąd na skrzyżowanie, ściąć sygnalizator świetlny, uderzyć w betonowy śmietnik i latarnię. Kierowca zaczął uciekać, ale został zatrzymany po kilkuset metrach. Zdobycie prawa jazdy, a następnie otrzymanie zakazu prowadzenia to jedna sprawa. Podejście do egzaminu prawa jazdy i otrzymanie zakazu na trzy lata, zanim jeszcze się zdobyło prawo jazdy, to druga. pięćdziesięciosześcioletnia Niemka w Szczecinie podeszła do egzaminu z jednym promilem. Egzaminator wezwał policję, a sąd nie miał problemu z określeniem długości wyroku. Dzięki bardzo za obejrzenie, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, dajcie kciuki w górę, jeżeli się nie podobało, dajcie kciuka w dół, a jeżeli wam się średnio podobało, to spróbujcie chociaż jeden dać kciuka w bok. My się widzimy przy okazji następnego filmu, czyli być może już w przyszłym tygodniu. To tyle na ten temat, prosto z mostu, pozdrawiam!